Najbardziej w tym momencie szukamy operatorów C N C, jak również pracowników na montaż i na lakiernię. Nazywam się Agnieszka Wawrzkiewicz, w Nordzie jestem odpowiedzialna za administrację. Operator C N C to przede wszystkim obsługa maszyn.
Przezbrajanie maszyn, przygotowanie sobie materiałów, narzędzi do produkcji. Nazywam się Adrian, jestem operatorem maszyn C N C. Moim zadaniem jest nadzorowanie procesu produkcyjnego.
Wejrzałem na ofertę, pomyślałem, że może się tu nadam. Akurat miałem kurs C N C. Nazywam się Piotrek. Moja praca polega na przeciąganiu wpustów, pakujemy części i wysyłamy do frezerów.
Pierwsze sześć miesięcy to tak naprawdę ciągła nauka. Nazywam się Adam Kubrycz, yy, pracuję przy tokarce. Cały czas ktoś mi pomaga, gdzieś próbuję być samodzielny.
Nowe osoby na pewno, jeżeli nie mają żadnych kwalifikacji, to te kwalifikacje tutaj zdobędą. Nigdy nie jesteśmy sami z tym wszystkim, zawsze jest ktoś, kto nam pomoże. Tworzymy też grupę, także ta grupa jest tak jak mała rodzina.
Zarówno na operatora maszyn C N C, jak i na, monter, na montera i pakowacza i lakiernika potrzebujemy po dziesięć osób. Od momentu zatrudnienia przechodzimy trzymiesięczny okres szkoleniowy. Po tym czasie pracownik już powinien samodzielnie w miarę obsługiwać dane urządzenie.